Tak zaczął się w Wiśle nowy sezon skoków. Dawid Kubacki nie miał sobie równych w pierwszym konkursie Pucharu Świata. Marta Kielczyk, Wiadomości, dobry wieczór Państwu. Igielit zamiast śniegu i inauguracja wcześniej niż zwykle. W takich warunkach Polak dwa razy skoczył powyżej stu trzydziestu metrów. To wymarzony początek, to też debiut nowego trenera. O najdłuższym sezonie zimowym w historii i euforii polskich kibiców Dawid Helsner.
Dawid w powietrzu, stabilna sylwetka, leci daleko jeszcze troszkę i mamy zwycięstwo!
I to w jakim stylu Dawid Kubacki lata najlepiej, najdalej i wygrywa pierwsze zawody Pucharu Świata.
Cieszę się, że zrobiłem swoje, oddałem dobre skoki e, i to mi pozwoliło wygrać. E, miałem też, myślę, w miarę fajne szczęście do warunków, nie wycięło mnie, więc e, no myślę, że nie, nie mógł się ten dzień się szczęśliwiej dla mnie za- zakończyć.
Na podium także Norweg Halvor Egner Granerud i Austriak Stefan Kraft.
Ładnie leci Granerud i daleko!
Na piątej pozycji uplasował się kolejny z Polaków Piotr Żyła.
Ładnie, ładnie szybuje, daleko!
Puchar Świata zainaugurowany, a to oznacza jedno: przed nami miesiące fascynujących zmagań najwyższych lotów.
Czuć atmosferę skoku. Na to czekaliśmy całe, całe lato.
Mimo deszczowej aury Polacy jak zawsze mogli liczyć na wsparcie kibiców, którzy towarzyszą im od lat.
Początek na tej górze to są pierwsze sukcesy Adama Małysza, no i kolejne wszystkie nasze obecności na skoczni do samego dołu.
Atmosfera jest przecudowna, jest zimno, ale nam jest bardzo ciepło, także fantastycznie.
Zmagania w Wiśle śledził prezydent Andrzej Duda.
Te ostatnie skoki były no, świetne i, i tutaj widać było, że ta walka była do ostatniej sekundy o zwycięstwo, no ale pan Dawid wytrzymał, zwyciężył, no piękne, to jest właśnie sport.
W tym roku same nowości. Po raz pierwszy zawody odbyły się w formule hybrydowej z lodowymi torami na najeździe i lądowaniem na igielicie.
Co najmniej od miesiąca wszystkie reprezentacje skaczą na torach lodowych na różnych skoczniach, w związku z tym to jest przedłużenie, oni się tu wszyscy bardzo pewnie czują.
Po konkursie w Wiśle skoczków czekają trzy tygodnie przerwy. Wymusił ją piłkarski mundial w Katarze.
Tegoroczny sezon Pucharu Świata będzie najdłuższy w historii. Jedną z najjaśniejszych gwiazd nowego trenera kadry Thomasa Thurnbichlera będzie nie kto inny jak dzisiejszy triumfator Dawid Kubacki.
Jest tak wyluzowany, widać, że u niego jest ten automatyzm w skakaniu. To, co było za najlepszych lat, na przykład u Adama Małysza.
Drugi konkurs już jutro, początek pierwszej serii o szesnastej, transmisja w T V P Sport i telewizyjnej Jedynce. Dawid Helsner, Wiadomości.